Lata tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt, nadszedł czas. tysiąc osiemset osiemdziesiąty dziewiąty rok, Russell ma trzydzieści siedem lat. Brzask Tysiąclecia, nadszedł czas. W styczniu tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku pastor Russell wydał długo zapowiadany drugi tom serii The Millennial Dawn, czyli Brzask Tysiąclecia. Był on zatytułowany The Millennial Dawn Volume dwa, The Time is at Hand, czyli Brzask Tysiąclecia, tom drugi, nadszedł czas. Książka była obszerna i liczyła trzysta sześćdziesiąt sześć stron w twardej oprawie. Koszt zakupu wynosił jeden dolar, dla abonentów Strażnicy cena wynosiła siedemdziesiąt pięć centów. Udało się więc utrzymać cenę taką samą jak tomu pierwszego, i to pomimo, że wzrosły ceny papieru i druku. W dziele tym pastor Russell zawarł swoje wyjaśnienia na temat czasu i sposobu drugiego przyjścia Chrystusa na ziemię, oraz umieścił szczegółowe wywody utożsamiające system papiestwa z Wielkim Babilonem z Księgi Objawienia. Najważniejszym przekazem książki było głośne ogłoszenie, że od stworzenia pierwszego człowieka Adama do tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku minęło sześć tysięcy lat. Oznacza to, że zaczął się dzień ucisku, a bitwa Armagedonu zakończy się w roku tysiąc dziewięćset czternastym całkowitym obaleniem obecnych mocarzy ziemi. Książka zawierała wiele odważnych stwierdzeń, dzięki którym zwolennicy poglądów głoszonych przez pastora Russella odnieśli wrażenie, że otrzymali kolejny dowód prawdziwości boskiego planu wieków. W prospekcie reklamowym książki znajdujemy takie informacje. Biblijne zbadanie chronologii i historii świata. Celem tej książki jest porównanie świadectw biblijnych i wykazanie ich znaczenia. Między innymi, wykłady te omawiają następujące tematy: czasy i chwile od Boga naznaczone, chronologia biblijna, wypełnienie się proroctw czasowych przy pierwszym przyjściu Chrystusa, siedemdziesiąt tygodni proroctwa Daniela, zdarzenia przepowiedziane stały się wówczas widoczne, klucz do innych proroctw czasowych, czasy pogan, ich koniec w roku pańskim tysiąc dziewięćset czternastym, wypadki, jakie nastąpią, Królestwo Boże obali rządy pogańskie, sposób drugiego przyjścia naszego Pana, wielki jubileusz ziemi, równoległe dyspensacje, przyjście Eliasza, człowiek grzechu.
Dodatkowa praca biurowa związana z wydaniem tego tomu spowodowała, że wydano połączony numer styczniowo-lutowy Strażnicy Syjonu. W kwietniowo-majowym numerze opublikowano drugi tom Millennial Dawn. Równocześnie pastor Russell rozpoczął pracę nad trzecim tomem. Pomimo natłoku licznych obowiązków, Charles dostrzegł w nadchodzących do niego listach coraz częściej pojawiający się problem braku traktatów biblijnych. Wydane w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt jeden do tysiąc osiemset osiemdziesiąt dwa traktaty z serii Bible Student Tract dawno już się wyczerpały, a ich treść często odstawała od najnowszego zrozumienia proroctw i typów Biblii. Z tego powodu Russell rozpoczął pracę nad przygotowaniem nowej serii traktatów biblijnych, które miały ukazywać się pod wspólnym nagłówkiem Old Theology Quarterly, czyli kwartalniki staroteologiczne, z kolejnym numerem i podtytułem. Ich nazwa, staroteologiczne, zdawała się wskazywać, że prezentowane w traktatach poglądy nie są niczym nowym, ale wywodzą się z Biblii i są starą teologią biblijną. Traktaty były bezpłatnie dostarczane kolporterom do rozprowadzania wśród zainteresowanych. Jako pierwszy w styczniu wydano traktat pod tytułem Czy Pismo Święte naucza, że zapłatą za grzech są wieczne męki? Początkowy nakład dziesięciu tysięcy egzemplarzy bardzo szybko się rozszedł, i w czerwcu dodrukowano kolejnych pięćdziesiąt tysięcy egzemplarzy. Pastor Russell zwracał uwagę, że wielkość traktatu jest idealnie dopasowana do formatu koperty pocztowej i dzięki temu nadaje się do wysyłania licznym znajomym. Dla ułatwiania tej formy głoszenia, nieustannie dodrukowywano koperty misjonarskie, w kilku kolorach, z wydrukowanymi atrakcyjnymi wersetami biblijnymi. W tym samym czasie Maria Russell uznała, że zdobyła na tyle dużo doświadczenia w opiekowaniu się dziewiętnastoletnią pasierbicą Rose Ball, że może napisać artykuł o wychowywaniu dzieci. Był to trzeci artykuł z serii poświęconej pobożności chrześcijańskich kobiet, As Becomes Women Professing Godliness. Ukazał się on w styczniu i zawierał całkiem rozsądne rady.
W pierwszej kolejności, jeśli chcemy prawidłowo kształtować innych, musimy, podobnie jak Bóg, prawidłowo rządzić sami sobą, musimy po prostu być życzliwi, mili, wdzięczni, cierpliwi i kochający, pamiętając zawsze, że naszą najbardziej skuteczną lekcją jest nasz osobisty przykład. Jeśli nauczasz tylko poprzez słowa, nieustannie wskazujesz na swoje słabości i potępiasz samego siebie, a spostrzegawcza percepcja dzieci szybko wyciągnie wniosek, że należy praktykować to, o czym mówisz, i wszystkie twoje kazania będą daremne, jeśli tego nie zrobisz. I tutaj jest pierwsza zasada dla chrześcijańskich rodziców, na ile to jest możliwe, bądźcie tym, czym chcecie, aby wasze dzieci były. Ani na chwilę nie zapomnij o tym, że jesteś nauczycielem, od rana do nocy jesteś obserwowany i kopiowany. Jeśli jesteś drażliwy, niespokojny i narzekasz, nie lubisz wypełniać obowiązków, nie bądź zaskoczony, jeśli okaże się, że te same cechy są skopiowane w twoim dziecku. Z drugiej strony, jeśli jesteś wesoły i szczęśliwy, z największą przyjemnością wypełniasz obowiązki życiowe, mając przyjemność ze służebnej funkcji w biurze i domu. Jeśli jesteś wdzięczny za wszystkie rzeczy, jakie spotykają nas w obecnym życiu, pragnąc coś zrobić i być pomocnym w łagodzeniu trosk i zmniejszaniu obciążeń waszych mniej uprzywilejowanych sąsiadów, dzieci biegające wokół waszych nóg szybko rozpoznają i przejmą twego szczęśliwego, wdzięcznego, energicznego i pomocnego ducha, a więc zostanie odniesiona połowa zwycięstwa w kwestii domowego wychowania. Starajcie się poznać swoje dzieci, cieszcie się ich towarzystwem i pozwólcie im cieszyć się waszym. Bądźcie młode z nimi, ale przekazujcie im korzyści z waszego długoletniego doświadczenia, a w związku z tym nigdy nie pozwólcie, by wasza godność zniżyła się do poziomu lekkomyślności i pochopności. Artykuł zawierał liczne uwagi, przemyślenia i wskazówki, które w znacznej większości wyprzedzały swoją epokę. Maria przedstawiła także pięć wskazówek, których zastosowanie okazywało się korzystne w wychowywaniu dzieci. Sztuka wychowywania dzieci w pigułce. Gdy już się na coś zgadzasz, rób to z radością. Gdy odmawiasz, odmawiaj stanowczo. Często chwal.
Nigdy nie zrzędź. Wystrzegaj się wywoływania sporów, ale gdy problem już się pojawi, musisz się z nim uporać. Z dziećmi jest jak z mężczyznami, z których tylko nieliczni, jak twierdzi Goethe, otwarci są na przyjęcie gotowych rozstrzygnięć, większość woli być przekonywana. Na wiosnę tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku ukazał się połączony kwietniowo-majowy specjalny numer Strażnicy Syjonu, który na trzystu sześćdziesięciu stronach zawierał książkę The Millennial Dawn Volume dwa, The Time is at Hand, czyli Brzask Tysiąclecia, tom drugi, Nadszedł Czas. Wydanie w tej postaci książki i rozesłanie jej do wszystkich subskrybentów było niezwykle kosztownym i pracochłonnym przedsięwzięciem, jednak pastorowi Russellowi przede wszystkim zależało na rozszerzaniu zrozumienia tajemnic Bożych. Zalecał one wszystkim swoim zwolennikom, aby posiadali i uważnie analizowali zarówno pierwszy, jak i drugi tom serii The Millennial Dawn, Brzask Tysiąclecia. Charles pisał, że dwukrotne, a czasami nawet czterokrotne, odczytanie tomu dopiero pozwala czytelnikowi w pełni zrozumieć wszystkie myśli zawarte w tych dziełach. W kwietniu w Allegheny odbyło się tradycyjne już zgromadzenie badaczy Pisma Świętego, którzy przyjechali, aby wspólnie z pastorem Russellem obchodzić pamiątkę śmierci naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ciekawostką jest, że trzy linie kolejowe, New York Central Railroads, Baltimore and Ohio Railroads oraz Pennsylvania Railroads, umożliwiły zainteresowanym zakupienie ulgowych biletów, aby przyjechać do Pittsburgha i Allegheny. Korzystający z ulgi mogli zakupić bilety po jednej trzeciej ich rzeczywistej wartości. Dzięki temu, w dniu czternastego kwietnia w Allegheny zgromadziło się dwieście dwadzieścia pięć osób z dwunastu stanów Ameryki i Kanady, mianowicie z Pensylwanii, Ohio, Nowego Jorku, Illinois, Virginii, Zachodniej Virginii, Tennessee, Kentucky, Connecticut, Maryland, Michigan, New Jersey i kanadyjskiej prowincji Manitoba. Symbol chrztu przyjęły dwadzieścia dwie osoby. Spotkanie trwało dwa dni i były wypełnione wykładami oraz rozważaniami licznych tematów biblijnych.
Przybyli wzajemnie zachęcali się do jeszcze większej aktywności w dziele żniwa wieku Ewangelii. Ogółem, w kwietniu tego roku około dwa tysiące pięćset osób zebrało się w trzystu trzydziestu dziewięciu zborach lub innych zgromadzeniach, by uczestniczyć w obchodach pamiątki. W ten sposób, w ciągu zaledwie kilku lat, niewielka grupka kilku osób badających Biblię wspólnie z Charlesem Russellem, rozwinęła się w rosnący ruch religijny. Coraz częściej używali oni do określenia swoich zgromadzeń nazw Dawn Circles, czyli Koła Brzasku, lub Chart Talks, czyli Rozmowy o Wykresie Wieków. W czerwcu tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku pastor Russell użył niezwykłego sformułowania wobec swojej książki Millennial Dawn, The Plan of the Ages, czyli Brzask Tysiąclecia, Plan Wieków. Powiedział o niej, że jest kluczem Biblii, pomocną dłonią dla badaczy Pisma Świętego. Nazwy te najbardziej dobitnie odzwierciedlały opinię, jaka bardzo szybko ukształtowała się na temat tej niezwykłej książki. Badacze Pisma Świętego uznawali ją za klucz umożliwiający zrozumienie Słowa Bożego. Była to dla nich wielka pomoc, z której korzystały wszystkie zgromadzenia badaczy Pisma Świętego. W lipcu Russell wydał drugi traktat z serii Old Theology Quarterly, Biblijne nauki o klęskach i dlaczego Bóg dozwala na nie? I w listopadzie Protestanci, przebudźcie się! Duch Wielkiej Reformacji umiera. Jak obecnie działa kapłaństwo? Pod koniec roku Russell podjął decyzję, że grudniowy numer Strażnicy Syjońskiej nie ukaże się. Zamiast niego, czytelnikom rozesłano traktaty Old Theology Quarterly. Dom biblijny. W ciągu roku pastor Russell dostrzegł narastający problem braku wystarczającej ilości miejsca w wykorzystywanym przez stowarzyszenie budynku. Stary dom przy ulicy Robinson numer sto pięćdziesiąt jeden w Allegheny był już po prostu za mały, a pracownicy zastanawiali się nad potrzebą pracy na zmiany. Z tego powodu Charles już dużo wcześniej, w tajemnicy przed innymi, zakupił działkę budowlaną, wynajął architekta i zlecił rozpoczęcie prac budowlanych. Zdobyte doświadczenie pozwoliło mu dokładnie wyjaśnić architektowi, jakie są potrzeby i wymagania towarzystwa, dzięki czemu mogła powstać nowoczesna siedziba wydawnictwa.
W grudniu tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku Charles Russell przedstawił swoim współpracownikom nową siedzibę Towarzystwa Traktatowego Strażnica Syjonu. Budynek powstał przy ulicy Arch numer pięćdziesiąt osiem i sześćdziesiąt dwa Allegheny. Później władze miejskie zmieniły numerację budynków na ulicę Arch numer sześćset dziesięć do sześćset czternaście. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku dom został wyburzony. Koszt jego budowy wyniósł trzydzieści cztery tysiące dziewięćset dolarów. Była to czterokondygnacyjna kamienica z czerwonej cegły. Była ona doskonale przystosowana do prowadzenia wszystkich zadań. Na parterze mieściły się pomieszczenia drukarni Tower Publishing Company, magazyn na literaturę oraz sortownia materiałów do wysyłki. Na pierwszym piętrze znajdowały się biura Towarzystwa Traktatowego Strażnica Syjonu. Drugie piętro zajmowała sala zebrań, która mogła pomieścić około dwieście osób i często była wykorzystywana do organizowania wykładów publicznych. Na najwyższym piętrze mieściły się mieszkania służbowe niektórych z dziewiętnastu pracowników. Niektórzy z nich woleli mieszkać tutaj wspólnie z innymi braćmi i siostrami, zamiast we własnych domach lub mieszkaniach. Aby ułatwić im życie, w budynku znajdowała się w pełni wyposażona kuchnia i duża wspólna jadalnia. W domu tym mieszkał również pastor Russell z żoną. Do swojej dyspozycji mieli odrębne mieszkanie z kuchnią, jadalnią, sypialniami, biblioteką, dwoma salonikami i łazienką. Charles Russell uznawany był za głowę domu. Od strony prawnej, cała ta nieruchomość była własnością wydawnictwa Tower Publishing Company, a jej wartość wyceniono wówczas na trzydzieści cztery tysiące dolarów. Nazwano go domem biblijnym. Odtąd właśnie w tym domu mieściła się siedziba Towarzystwa Traktatowego Strażnica Syjonu. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty rok, Russell ma trzydzieści osiem lat. Na początku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku nakład Strażnicy Syjonu wynosił dziesięć tysięcy egzemplarzy, jednak Charles przypuszczał, że stałych czytelników może być nawet piętnaście tysięcy, gdyż periodyk często po przeczytaniu był przekazywany dalej kolejnym osobom.
I właśnie tą drogą pastor Russell zaprosił wszystkich chętnych do przyjechania na wiosnę do Allegheny, aby wspólnie z nim obchodzić pamiątkę śmierci naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ponownie uzyskano wysokie zniżki na bilety kolejowe, które zaoferowało prawie sto linii kolejowych z całego kraju. Obejmowały one prawie cały obszar od Nowej Anglii do rzeki Mississippi, i od Kanady do rzeki Ohio i Virginii Zachodniej na wybrzeżu. Zniżka wynosiła jedną trzecią normalnej ceny biletu. Na spotkanie trzeciego kwietnia przyjechało około dwieście osób, w tym siedemdziesiąt pięć spoza Allegheny i Pittsburgha. Przyjechali ze stanów Wisconsin, Nebraska, Minnesota, Nowy Jork, Ohio, Virginia, Zachodnia Virginia, Maryland, Illinois, Indiana, Pensylwania, z rejonu Nowej Anglii i kanadyjskiej prowincji Manitoba. Chrzest przyjęło trzydzieści jeden osób. Pastor Russell opisał to wyjątkowe spotkanie. Obecnych było około dwustu sług Bożych. Z naszego punktu widzenia i z punktu widzenia Słowa Bożego wszyscy są sługami prawdy, wszyscy są uznawani jako kapłani, królewskie kapłaństwo, którzy są usprawiedliwieni drogocenną krwią, i którzy sami siebie ofiarowali ofiarą żywą Bogu i Jego prawdy. Wśród tych dwustu byli tacy, którzy byli publicznymi pastorami w różnych ludzkich organizacjach, i którzy byli wcześniej przyzwyczajeni do tytułu wielebny, i tym podobne, ale tutaj wszyscy są braćmi i kapłanami Boga służącymi na wspólnych zasadach pod jednym arcykapłanem naszego wyznania Jezusem Chrystusem. Wśród nich byli tacy, którzy wcześniej służyli jako pastorzy luteran, prezbiterian, Zjednoczonych Prezbiterian, metodystów, baptystów, protestantów, metodystów i braci zjednoczonych. Był to wspaniały widok, widzieć ich przyznających, że jest tylko jeden Kościół, których imiona są zapisane w niebie, i jedno credo wyznania, Słowo Boże, i jeden Pan i Nauczyciel, Jezus Chrystus, i jeden tytuł bracia, i jeden święty porządek królewskiego kapłaństwa. Przypomniało to nam Pięćdziesiątnicę, kiedy Partowie, Medowie, Elamici, mieszkańcy Mezopotamii i Zajordania, Dzieje Apostolskie rozdział drugi wersety od ósmego do dwunastego, zjednoczyli się razem wychwalając Boga, bo we wszystkich było jedno serce i jedna wola, aby uczyć się i służyć prawdzie.
W maju tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku pastor Russell opublikował wyjątkową książkę, tom wierszy i pobożnych pieśni Poems and Hymns of Dawn, czyli Poematy i hymny brzasku. Książka zawierała zbiór sto pięćdziesiąt jeden religijnych wierszy oraz trzysta trzydzieści trzy pieśni, i była sprzedawana za jedyne czterdzieści centów. Okazała się ona dużym wzmocnieniem dla zborów badaczy Pisma Świętego. Charles napisał o niej: Książka ta jest bardzo potrzebna dla nas wszystkich. Nie wystarczy, że będziemy zgłębiać wielki plan Boga, badać czasy i chwile realizacji Jego wspaniałych obietnic, ale robiąc to, musimy przyswajać sobie te pokarmy i medytować o dobroci Boga, opowiadać o Jego miłosierdziu, o błogosławieństwach przeszłości, teraźniejszości i przyszłości, i wychwalać Go w naszych sercach, a także naszymi głosami. Wierzymy, że ten tom wierszy i pieśni pomoże wam w ten sposób rozwijać ducha poświęcenia. Niech Bóg obficie błogosławi wam w tym pożądanym celu. Niektórzy myśleli, że autorem tych wierszy był pastor Russell, jednak w rzeczywistości większość z nich napisał Ernest Charles Henninges, żyjący w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Ten młody człowiek od niemal roku spotykał się z przybraną pasierbicą Russellów, Rose Ball. Ich związek nie był dla nikogo w domu biblijnym zaskoczeniem, a Russellowie wyraźnie mu sprzyjali. W przyszłym roku młody Henninges jako stały współpracownik miał zamieszkać w domu biblijnym. Przez cały tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty rok Charles większość czasu spędził na pisaniu trzeciego tomu The Millennial Dawn. W sierpniu i wrześniu ponownie opublikował w Strażnicy Syjonu popularną broszurę The Tabernacle and Its Teachings, czyli Przybytek i jego nauczanie. Dodatkowo opublikowano cztery kolejne traktaty z serii Old Theology Quarterly, z tytułami Widok na tysiąclecie doktora Talmasz, Przyjacielskie wskazówki dotyczące studiów Biblii i pomocy dla studentów, Nauczanie Pisma dotyczące nadziei świata i cudowna opowieść, będąca opowieścią o mądrości, miłości i łasce Bożej. Swoim zwolennikom Russell zareklamował także specjalne wydanie Nowego Testamentu, dokonane w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku przez Josepha Bryanta Rotherhama.
Było to szczególne wydanie, które posiadało własną konkordancję z gotowymi odsyłaczami, co umożliwiało studentom biblijnym szybkie odnajdywanie wersetów. Nowy Testament Rotherhama stał się wielką pomocą powszechnie wykorzystywaną w zborach badaczy Pisma Świętego. Jesienią tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku dokonano także tłumaczenia pierwszego tomu Planu Wieków na język francuski. Bardzo szybko książka stała się dostępna we Francji i francuskojęzycznej części Kanady. W tym samym roku pastor Russell wprowadził objazdową służbę kaznodziejów, obsługującą zainteresowane tym zbory. Równolegle rozwijana była praca ochotników i kolporterów. Liczbę osób aktywnych w służbie prawdy oceniano na około cztery tysiące. W ten sposób dzieło żniwa wieku Ewangelii postępowało do przodu.
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.